Okej, gra. Dobra. Mamy dwa rodzaje y, tych klocek, co możemy nakładać ten. Taka płaska, to można zrobić z miotły, albo takie okrągłe. Można i można je połączyć w kilka i żeby to łatwiej robić, bo jedną to zajmuje długo. Rozrabiamy gips. Dość rzadko, można rzadziej, gęściej, zależy jaki tam macie gips. Nie wiem, jak, jak będziecie nakładać próbę, to będziecie widzieć. Moczymy packę w jakimś większym pojemniku, żeby można było to. Nakładamy gips i nakładamy na ścianę. W różny sposób, w różne kierunki. To i później musimy poczekać. Zależy, aż uschnie nam gdzieś w dwudziestu procentach. I drugie. To mogą nam wyjść trochę małe plamy, bo trochę jest gips za rzadki. I drugie robimy, robi się w ten sam sposób i się nakłada takie te.
Trochę niżej rób, bo tam jest cień i źle widać.
Dobra, to będzie zaraz widać później. I tak samo nakładamy i musimy poczekać. Jak nie poczekamy, to jak, jak będziemy próbować wygładać za szybko, to będzie się nam robiła tylko prosta linia. I będą nam bardzo duże, duże kropki z małymi przerwami. Jak będziemy czekać za krótko. Będą tylko małe przerwy i będą takie bardzo duże ciapki. I tak samo na tym, jak zrobimy.
Cień.
I tak samo jak na tym zrobimy. Będą duże ciapki z małymi dziurami. To zależy. I czasami zależy, jak się gips wgiera, jak się wyschnie, trzeba czyścić szpachelkę, żeby robić drugi raz. Teraz musimy poczekać jakieś pięć, pięć.
Wyczyść szpachelkę jeszcze raz, bo chyba nie złapałem.
Musimy wyczyścić szpachelkę czasami, jak się za dużo gipsu, gipsu robi. Teraz musimy poczekać. No ja nie będę tu czekał. I ta tak wychodzi przy tym, jak się nie czeka. Jak się będzie czekać dłużej, to, to będą większe, grubsze, grubsze te plamy i nie będzie się tak ściągało. Bardzo lekko z szpachelką i można jeździć w różnym kierunku. Albo w górę, albo w dół, albo po skosie. I no, że jak gips będzie za rzadki i nie będzie wyschnięty na, na ścianie, to będą się nam robiły linie i będą nam wychodziły takie duże plamy. Jak damy dłużej, żeby poczekał, to będą inne plamy. I zależy, jak gęsto nałożymy, nałożymy gipsu na ścianę,
Tak pi razy drzwi, żeby te dwadzieścia procent wyschnięcia było, to ile czasu musi zejść?
to... A to zależy od gipsu, bo to czasami...
Jak jest taka konsystencja jak ta, to ile trzeba czekać?
Nie, to czasami dziesięć minut i jest ok. Tu możemy zrobić, z tej strony możemy zrobić, że możemy nałożyć tego tylko tak rzadziej.
I też nie czekając, ma tak trochę, to nam wyjdą takie inne, mniejsze plamy.
No pięknie.
To zależy, to zależy jakie, to są bardzo grube plamy, duże, zależy jakie, ile gipsu się nałoży, jaki gęsty i, i którym to można tym robić, można jakimś dużym pędzlem, albo tym takim czymś. I to po prostu trzeba sobie wypróbować i sprawdzić, które lepiej działa. Od uschnięcia gipsu zależy, jaki gęsty, jak się nakłada i później jak długo się czeka, za czym, za czym podeschnie, za czym się go równa szpachelką. To by było tyle. Życzę, życzę miłej pracy.
Proszę coś miłego do mamy powiedzieć.
Dobra. No. To mama nie będzie oglądała. <laughs>